Siema, w dzisiejszym odcinku, jako że jest bardzo zimno, to przygotowałem dla was kilka rozgrzewających lifehacków. Każdy z składu ma 3 lifehacki, więc zobaczmy, co każdy z nas przygotował. Jako że bardzo lubię kawkę, to właśnie mój pierwszy lifehack będzie właśnie z kawą. I w zimę jest jeden problem, ponieważ ciepła kawa szybko nam stygnie. Dlatego też muszę temu jakoś zapobiec i przygotowałem z tego powodu skarpety, ponieważ zrobimy sobie taki jakby termos, w który możecie włożyć każdy kubek, żeby tak szybko wam się napoje nie ochładzały. I trzeba na samym początku odmierzyć, jaką część z naszej skarpety będziemy potrzebowali, ponieważ już chyba rozumiecie, o co w tym chodzi, prawda? O, zobaczcie, to będzie wyglądało fajnie. W sumie nawet jako cała skarpeta by było dosyć zabawne na mieście. Zobaczcie, teraz musimy to przyciąć. Patrzcie, jest wycięte idealnie równiutko. Jeżeli spojrzycie na to krzywo i zobaczmy, czy działa. Zobaczcie, lifehack wygląda dokładnie tak. I teraz na pewno jak ktoś do mnie podejdzie, to zapyta: ej mordo, skąd masz taką zajebistą koszulkę T-Składu? Otóż zobaczcie, zrobiliśmy własnego mercha, takie mamy koszulki, mamy też fajne bluzy, ale to zobaczycie u któregoś z chłopaków.
Ale zimno jest, stary, Jezu, jak zimno!
No, to prawda. Chociaż nie jest zimno.
Nie, mi jest zimno, mi jest.
Nie, nie, nie.
To tam chłopaki, zimno?
No oczywiście, że tak.
Wow, co to jest? Kiedy ty to kupiłeś?
Nie, ja tego nie kupiłem, to jest mój lifehack, który polega na tym, że to nigdy nie traci swojej temperatury.
Co? Nigdy?
Pokaż.
No to jest
Ale
Nie no.
specjalny świąteczny kubeczek.
ciepłe! Co jest? Daj łyczka. Zarąbiste.
Kurde.
Ciepła kawusia, fajne.
Poka.
Chłopaki, oddawajcie moją kawkę, dobra, ale teraz ważne sprawy.
Mordo!
Na ile oceniacie mojego lifehacka?
Daję mu 8 na 10.
Ja myślę, że tak dobrze ciepła nie trzyma to, ale jak to kozacko wygląda!
Jak dobrze ciepła nie trzyma?
Nie no, trzyma, przecież była ciepła.
No dobra, chciałem mu dać 9 na 10, ale dam mu 10 na 10. Nie no, 9 na 10 daję. 9 na 10.
Dzięki, mordo, <laughs> aż tak ci się podoba ten lifehack. A w dzisiejszym odcinku mamy bardzo ciekawego sponsora, ponieważ jest nim WONDERSHARE Filmora 11. To jest program do montażu filmów, często się pytacie, czym możecie je zmontować. I dzisiaj jest taka opcja, ponieważ w opisie tego filmu macie link, który przekierowuje was na stronkę do pobrania właśnie Filmory. Jak widzicie, wystarczy kliknąć tylko free download, wtedy wam się pobiera taka wersja próbna, nazwijmy to. I po pobraniu odpala wam się właśnie ten program. Montaż w nim jest dosyć prosty, ponieważ chwilę już się w nim bawiłem, wystarczy tylko przerzucić plik, a następnie możecie przejść do montażu, który zaczynamy na przykład właśnie od cięcia, czyli szukamy sobie po audio różnych momentów. Tutaj zobaczcie, banalnie prosto, można zrobić na przykład cięcia, wyciąć sobie właśnie jakiś fragmencik. Zobaczcie sami.
Dobra, uwaga!
Zrobiłem tutaj małe cięcie, ale nie o tym będę mówił, ponieważ nie jest to najciekawsza funkcja tego programu. Otóż mamy tutaj bardzo dużo różnego rodzaju efektów. To, co najbardziej przykuło moją uwagę, to są AI Portrait, czyli takie narzędzie, które wykorzystuje sztuczną inteligencję do trakowania waszej sylwetki w programie, a następnie nakłada na nią ciekawe efekty. Na przykład zobaczcie tutaj, mamy Human Glitch, wkładamy to nad filmik w momencie, w którym chcemy, żeby się on pojawił i zobaczcie, na przykład zróbmy to, gdy będziemy startować wyścig. To jest akurat odcinek Grzesia.
I zobaczcie, tak naprawdę działa to bardzo dobrze, są to takie funkcje, które bardzo dobrze sprawdziłyby się na przykład w teledyskach, ale też przy urozmaiceniu normalnych filmików. Zobaczcie, oczywiście mamy także tutaj fajne przejścia. Aby zrobić przejście, musimy znaleźć miejsce znowu, gdzie chcemy przyciąć nasz filmik. Ja tutaj zrobię takie dosłownie mini cięcie. Zobaczcie, cięcie jest zrobione i teraz szukamy sobie jakiegoś fajnego przejścia. O, zobaczcie, tutaj mamy przejście w stylu graffiti. Wszystkie efekty, które chcecie wykorzystać, są łatwe do pobrania, wystarczy, że tylko klikniecie na tą strzałeczkę i praktycznie instant zostało to pobrane. Zobaczcie na to. No to jest takie dosyć podstawowe przejście, ale robi robotę. Jeszcze efekt, który wam chcę pokazać, to są napisy, ponieważ napisy na początku każdego mojego filmiku tak naprawdę możecie zauważyć i także inni youtuberzy je robią. W tym programie także możecie pododawać fajne napisy, a dodatkowo tak naprawdę są one już gotowe w programie. Pobierzmy sobie jakikolwiek template, przekładamy tutaj nasze napisy i teraz możemy je edytować. Na przykład możemy dodać to, co w danym momencie mówię. Zobaczcie, napisy są dodane. Teraz tylko wchodzimy w ich edycję i możemy zmieniać ich styl jednym kliknięciem, więc nie trzeba za dużo robić. Klikacie na ten plusik i wtedy zmienia wam się zupełnie styl napisów. Jakie wam aktualnie pasują, takie możecie sobie dodać. Więc klikaj w link w opisie i pobieraj program, bo być może drzemie w tobie ukryta moc montażu. A teraz przejdźmy z powrotem do odcinka.
Na pewno w zimę nie raz wam mega zmarzły stopy. Ale nie bójcie się, ja mam na to pewien sposób. Słuchajcie, przygotowałem takiego lifehacka. Otwieramy nasze skarpety, bierzemy najzwyklejsze wkładki i oklejamy je tą oto ciepłą naszą skarpetą. Ale żeby to zrobić, musimy wyciąć kształt naszej wkładki i przykleić ją na gorący klej. No to do dzieła. Spójrzcie, ta skarpeta akurat mega łatwo się wycina, więc no szybko idzie z tym lifehackiem, więc jest warty uwagi. Możemy zostawić trochę więcej materiału. No wiadomo, im więcej, tym lepiej. Trochę się lepiej wciśnie po bokach, będzie gites. Robi wrażenie. Teraz będzie ciepło w nóżki. Mówię wam, taki lifehack na bank się wam przyda. Na 100%. Spójrzcie, jak milutko to wygląda.
Ej mordo, moja bluza jest dużo fajniejsza.
To prawda.
Ej, chłopaki, patrzcie, mam dla was lifehacka.
Mamy takie same przecież.
Na pewno wam zimno było kiedyś w stopy.
No.
No bo wiadomo, podeszwy są zazwyczaj cienkie, wkładki słabe.
Grzesiu, ten lifehack zna każdy. To są po prostu buty.
Co?
No.
Nie, nie chodzi o to, że mam buta.
A, okej.
Chodzi o to, że patrzcie, w normalnym bucie macie taką cienką wkładkę, od której jest mega zimno. A spójrzcie
Aha.
Ja nie.
tutaj, jak cieplutko, już jest ciepło.
O, ze skarpetą.
Od razu skarpetę masz w środku?
Nie, że to jest takie wyściełane taką skarpetką.
A.
O.
Wkładasz nóżkę i jest cieplutko.
Dobra, ja muszę to sprawdzić.
A jak to się trzyma?
Dawaj, wkładaj.
Jak się trzyma, stary? Normalnie, do stopy, tak jak but.
Ty no sztosik.
Ej, o, jak cieplutko, bez kitu. Ej, fajne, fajne, muszę przyznać.
No, widzisz.
I jeszcze oprócz tego jest jedna dodatkowa rzecz.
No.
Jestem troszkę wyższy.
A widzisz, główka pracuje.
Dobra.
Na ile oceniasz, mordo?
Ja daję to na 7. 7 na 10.
Ja też daję 7 na 10.
Lepsze, gorsze niż kawa?
No, stary, ty, tego nikt nie widzi. A kawa? Wszyscy ci zazdroszczą.
Właśnie.
To jest to.
Myślą sobie, o, jaki świąteczny kubek, już muszę iść do kawiarni, żeby sobie kupić w nowych kubkach na wynos, stary.
Tak, Grzesiu, następnego lifehacka zrób takiego, żeby można było poszpanować trochę.
Aha.
Dobra, to idę pomyśleć nad czymś lepszym.
Ale czekaj, teraz moja kolej. Tak więc widzowie, przyszła pora na mnie i ja muszę zrobić coś dobrego, dlatego że chłopakom naprawdę wyszły mega fajne lifehacki i no nie mogę się zbłaźnić oczywiście na samym początku z pierwszym lifehackiem, więc przygotowałem coś, co rozwali wam mózg. I chłopakom też. Tak więc do tego lifehacka potrzebujemy skarpetki, kilku recepturek oraz ryżu. A otóż ryż jest potrzebny z tego powodu, że ma właściwości długiego trzymania ciepła, więc również do tego potrzebna jest ta maszyna. Pierwszą rzecz, jaką robimy, to nasypujemy ryż nieugotowany do skarpety. Tak więc otwieramy naszą skarpetę i wsypujemy wszystko do środka. O nie, wiedziałem, że tak się stanie. Drugi woreczek również musimy tu nasypać, bo okazało się, że jeden to zdecydowanie za mało. I mamy, słuchajcie, takiego gniotka trochę śmiesznego. Ej, to nawet fajne w dotyku. Musimy recepturkami teraz zamknąć naszą skarpetę od góry. Dobra, ale w sumie z drugiej strony, recepturki nie są takie ważne. Nie wiem, jakie mają właściwości w mikrofali, czy przypadkiem coś się nie stanie z naszym jedynym sprzętem, jaki mamy na hali. Tak więc zawiążemy sobie tą skarpetę na mega dobry supełek i wtedy wsadzimy ją do mikrofali. Dobra, jest, mamy to. Wrzucamy. No i nastawiamy na mniej więcej minutę, półtorej, zobaczymy, jak wrócimy. Dobra, a nasz ryż jest gotowy. Myślę, że możemy go wyciągnąć i uwaga. O kurczę blade, on jest naprawdę mega, mega gorący.
Aż się dymi.
Ale zobaczcie, że mam wrażenie, czy to jest większe. Nie wiem, w każdym razie odczekamy chwilę, idziemy do chłopaków pokazać im i zobaczymy, czy rzeczywiście długo trzyma ciepło.
Kurde, ale nie dość, że wieje stary, to...
Strasznie zimno,
Co?
Łapcie!
gdyby nie ta bluza.
Łapcie!
Co? Co to jest?
U, ej, jakie cieplutkie!
Stary, to jest gniotek, który ogrzewa twoje ręce.
Wow! Ej, serio? Ej, sztos!
Możesz zrobić, ale wiesz.
Zipek to fajnie ogrzewa, ale lepiej ogrzewają bluzy T-Składu.
Tak, to prawda, ale to możesz włożyć sobie na przykład... Nie, to też nie działa.
W majtki.
Ale możesz wrzucić sobie w majtki. Dokładnie, albo nie będę
No.
Nie!
teraz pokazywał.
Ale tam jest zawsze ciepło przecież.
No ale jakbyś miał jakąś na przykład taką kurtkę jak ta, to wrzucasz sobie tutaj i wiesz, nie potrzebujesz rękawiczek, bo masz
No, w rękę. O.
Aha.
No, to prawda, to prawda, to prawda.
cieplutką rękę. Ocencie mojego lifehacka.
8 na 10, fajne.
Podoba mi się?
Ja daję 7 na 10, bo jak ci zimno w ręce, to zawsze możesz włożyć w spodnie.
Plus jeszcze dodatkowo tego nie widzisz, nie? Więc nie masz panu, to prawda.
Nie no, widać przecież, tak idziesz z nim, stary. O, tak, udajesz, że to wiesz, Zośka, triki
Dobra.
A, ej, bez kitu.
robisz.
Może nie wygrałem w tej rundzie, ale myślę, że każdy...
Czemu nie wygrałeś?
No bo nie wygrałem.
Bo był oceniony gorzej ode mnie.
A, bo Ernest miał...
Tak, przejdźmy do kolejnej rundy.
A, okej.
Mój kolejny lifehack jest bardzo znany, ale równie bardzo użyteczny, ponieważ potrzebujemy do niego rękawiczek oraz sznurka. Chodzi o to, żebyśmy nigdy nie zgubili naszych rękawiczek, co chyba każdemu się czasem zdarza, prawda? Zobaczcie, najpierw musimy sobie zmierzyć, ile linki będzie nam potrzebne, więc możecie sobie ją przełożyć. Okej, o, ona jest chyba bardzo długa, ponieważ rękawiczki muszą zwisać. Okej, czyli tutaj jest tak Tutaj dotąd i możemy w takim razie, zostawmy margines na przywiązanie tylko. Tutaj ucinamy linkę. I teraz możemy sobie od razu, już mając nawet na sobie sznurek, przytwierdzić te rękawiczki na supełek. Zobaczcie, nie trzeba ich nawet psuć, wystarczy przywiązać je do jakiegoś dzyndzla. Zobaczcie, wyszło to tak, rękawiczki zwisają w miarę blisko mnie, więc zawsze mogę je mieć teraz pod ręką. Dobra, idziemy na dwór. Ej, chłopaki, mam kolejnego lifehacka!
Ernest, co ty tam masz?
Co?
Ej, czy wy zgubiliście swoje rękawiczki?
No, to prawda, mi się raz zdarzyło.
No, ja w sumie nie noszę rękawiczek od 10 lat.
Ej, dobra, to łapcie moje i zobaczcie, jaki jest lifehack na nich.
Dawaj, no dawaj.
O, nigdy się nie zgubią.
Ja to gdzieś już widziałem. Kurde, czy to dzieciaki nie mają takich rękawiczek na sznurku?
Jak to? No tak, każdy miał kiedyś takie, ale to jest dobry lifehack dla wszystkich.
Rzeczywiście. No.
Ja nie wiem, czemu już się takich nie nosi.
Daj, ja chcę też jedną, ale właśnie, wiem już, nie dało się pożyczać nikomu.
No a
No się nie pożycza
To było słabe.
po co pożyczać rękawiczki komukolwiek?
nikomu.
No bo jakbym chciał rzucić się na przykład śnieżką.
Dobra, oceniajcie, a nie.
Dobra, daję 6 na 10.
Jaką ocenę dać? 6 na 10.
Ja daję 7 na 10.
7 na 10?
8 na 10.
No, o, dobrze.
Wiadomo, że w zimę zawsze jest ślisko. Ja nieraz się wywaliłem na swoich butach, ale mam na to też pewien sposób. Słuchajcie, bierzemy naszego buta, bierzemy gorący klej i uwaga, patrzcie. Na gorąco klejem robimy takie oto kolce, które będą wbijały się w śnieg i lód. Mam nadzieję przynajmniej. Dzięki czemu nie będziemy się ślizgać po prostu. No a oprócz śniegu i lodowiska, słuchajcie, sprawdzimy może na boisku, bo w sumie to trochę takie korki, nie? No, to zostawiamy, aż wyschnie nasz klej i zobaczymy, co chłopaki powiedzą na ten mój pomysł. Chociaż mam wrażenie, że może średnio działać, no bo to tylko klej, nie?
Dawaj, wejdziesz!
Nie dam rady, ślizgam się.
Wejdziesz!
Ślizgam się. Ślizgam się.
Jestem hardcorem!
Ej!
O, co?
Chłopaki! Wiecie, że teraz często jest droga oblodzona, chodniki i tak dalej?
No wiem, dzisiaj się wywróciłem już ze dwa razy.
Stary, ale farta masz, bo ja idealnie przygotowałem lifehacka na właśnie ślizganie się. Obczajcie, mamy tutaj klej, który jest w formie kolców, przez co nie ślizgamy się w ogóle, stary.
Ej,
Nie wierzysz, że to działa.
Zakładaj, sprawdzaj.
czy takie buty przypadkiem nie są też do wspinaczki?
No możliwe, ale nie wierzysz, że to działa.
Dokładnie.
Sprawdź to, Zipek, i wtedy ocenię.
Stary, jeśli zadziała, to dajesz mi 10 na 10, dobra?
Dobra.
Ja ci wtedy daję 8 na 10.
Nie, za mało.
Czemu?
10. No czemu 8? A jak nie zadziała, to ile?
Mordo, ty mi 8 na 10 dałeś za poprzedniego lifehacka, a on był zajebisty. Więc ten też jest zajebisty, czyli zasługuje na 8 na 10.
Dobra, chwila prawdy, uwaga. Ej, co jest? Naprawdę działa, patrz.
Działa?
Patrz na to.
No. Tu nie ma.
LOL. Trochę działa, ale trochę odpada.
Widzisz?
Dobra.
Jest idealnie, jak wysoko wszedł.
Ogólnie daję 7 na 10.
Ogólnie poczułem na samym początku. Ja daję 10 na 10, bo się tak umówiliśmy.
10 na 10? Jest.
Umowa to umowa.
A ty 8.
Dobra, 8 na 10, niech będzie, no.
No, nice.
8 na
Tak więc w kolejnym lifehacku zrobimy sobie nowe buty, dlatego że te są już brudne i brzydkie. Fu, śmierdzą. To też dodatkowo. A do tego potrzebujemy tego oto kartonu, tej wkładki do butów, nożyczek i trochę taśmy. Tak więc pierwsza rzecz, jaką robimy, to kładziemy naszą wkładkę o taki sposób, w dalekiej odległości od tej krawędzi, dlatego że już wam tłumaczę dlaczego. Potrzebujemy najpierw wymierzyć mniej więcej szerokość naszych wkładek właśnie do butów, o w ten sposób. I zepsułem jedną rzecz, ale da się to naprawić, dlatego właśnie używa się markera. Następnie robimy coś takiego, o tak, i robimy taki, powiedzmy, że krzyż.
Taki oto krzyż musimy wyciąć i następnie wam pokażę, co dalej. No i mamy to gotowe, proszę państwa. Proszę bardzo, potrzebujemy tego i już wam tłumaczę dlaczego. Teraz mamy taki myk. Tutaj zaginamy, tutaj zaginamy i tutaj zaginamy. W ten oto sposób. I już pewnie widzicie, o co chodzi. W ten sposób mamy... O, może zrobimy tak, żeby było po prostu ładniejsze, nie? O, zobaczcie na to! Mamy normalnie piękne klapki. Możemy sobie chodzić po domu, będzie wam cieplutko oczywiście, w takich klapuszkach. Możecie dodać do tego też jakieś waty do środka, nawciskać watę i macie wtedy już totalnie najcieplejsze klapki, jakie tylko istnieją. Ale zanim to jeszcze tylko je skleję, żeby nie było. Tak więc na samym początku, żeby nasze klapki to trwały więcej niż jedną zimę, musimy je z jednej strony tutaj zakleić. O, i jeszcze tutaj z drugiej strony. A następnie tą górną część jeszcze dokleimy do naszej dolnej części i uwaga, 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 uwaga. Chwila prawdy, czy to naprawdę działa? Czy to działa? Jak myślicie? Później zrobimy drugi klapek, jak będę pokazywał chłopakom. Ale uwaga. Ty! One nawet mi nie spadają! Są normalnie idealne na mój rozmiar. Jeszcze je okleję tak taśmą na całości, żeby wyglądały kozacko, jak z jakiegoś robota.
Ty, zobacz, co on zakłada.
Pana tego typa.
Co on ma?
No siema panowie, spójrzcie na to! Co się śmiejesz, stary?
Czy to są klapki na zimę?
A jak? Nie widać?
Ale do chodzenia po dworze czy po domu?
Nie, no po domu.
A, dobra, ja myślałem, że to na dwór przyszykowałeś.
Nie, no do domu, stary, jak chcesz, wiesz, wracasz sobie z dworu, masz beznadziejne buty, nie? Zimno ci, przemokły. Chodzisz sobie w takie klapuszki, jest radość.
W taki piękny karton, stary, wkładasz nogę i już jest zajebiście.
Nie wiem, z czego się śmiejecie, spójrzcie na swoje buty, a spójrzcie na moje.
Ej, a mam pytanie, czy jest taka, <laughs> czy są te klapki w wersji japonki?
Nie podoba wam się mój lifehack?
Nie no, zajebisty jest.
Nie no, fajny.
Ja mu daję, mordo, 10 na 10, bo ci lubię.
Nie no, jak ma być szczery, to 5 na 10, no bo z kartonu klapki.
Bo mnie nie lubisz.
Zobaczcie, takie buty bardzo łatwo przemakają, stąd też potrzebnym jest lifehack na nieprzemakalne buty, ale on na szczęście jest bardzo prosty, ponieważ wystarczy, że będziemy mieli skarpetki oraz jakikolwiek worek, który nie przepuszcza łatwo wody. I teraz bierzecie sobie skarpetkę, mniej więcej trzeba ją wymierzyć, następnie wkładacie do worka, trzeba to po prostu podkleić taśmą klejącą, żeby dało się to kiedy chce się zakładać, ale to nie jest takie łatwe, bo to do wszystkiego się klei i łatwo się rozrywa. Ten lifehack jest dosyć ciężki jednak do przygotowania. W sensie ciężki, jeżeli robicie go w 2 sekundy. Dobra, to jest sklejone. Wygląda to okropnie. Nie wiem, jak chłopaki to ocenią. Ale teraz jeszcze trzeba tylko przykleić skarpetę do tego.
Tylko
Uwaga, test.
teraz się nie włożysz tam ręki, bo masz taśmą sklejoną.
O nie. Tak. Dobra, ale da się to na szczęście lekko rozczepić. Patrzcie na to. To będzie nieprzemakalne. I to dajemy jeszcze w drugą skarpetę teraz, dzięki czemu będzie się bardzo dobrze trzymało.
Uwaga, patrzcie, nikt się nie będzie spodziewał, że macie worek na śmieci w środku waszej skarpety. <laughs> Zobaczcie na mojego lifehacka.
Co ty, haluksa masz?
Co jest?
Nie, to... Nie, dobra, czekajcie, ja to zdejmę i wam pokażę.
Amortyzacja jakaś?
O, tutaj w środku jest zamocowana folia, która nie przemaka. Dzięki temu, jak macie przemakające buty, to wam się nie nalewa woda i nie mokną wam stopy.
Co jest?
A.
Mhm.
Śmiesznie.
Nie wygląda spektakularnie, ale uważam, że jakby to zrobić też trochę lepiej niż ja, to to jest naprawdę przydatny lifehack.
Zgadzam się, dlatego dostajesz ode mnie 5 na 10.
Jak to?
Ja kiedyś, jak byłem na takiej długiej wycieczce, to zakładałem płaszcz przeciwdeszczowy, nie? Z folii.
No.
I tak się mega odparzałem i pociłem, bo w ogóle para nie odchodziła, stary, nie? I cały mokry byłem przez to. To jeśli bierzemy pod uwagę fakt, że można grzybową z tego zrobić, no to 6 na 10, no.
6 na 10?
Ja też poprawiam. 5 na 10.
5 na 10.
Ty tyle dałeś wcześniej.
Wiem.
O, widzowie, ale zimno na dworzu, kurde. A wiecie, co najbardziej mnie wkurza w zimie? Że nie można w rękawiczkach korzystać z telefonu. Patrzcie, dotykam i nic, zero. A nie chce mi się na mrozie zdejmować rękawiczek, no bo wiadomo, no kurde, ręce nie mogą marznąć, nie? Ale spoko, kiedyś jak chodziłem do szkoły, to wymyśliłem takiego lifehacka, patrzcie. Bierzemy telefon do ręki i sterujemy nosem. Proszę bardzo. Można odblokować, pyk, twarz. Proszę bardzo, udało się, tak jest. I można tak korzystać, patrzcie. Zadzwonię do Tritsusa. Tritsus. Dzwonimy do Tritsusa. Nie słyszycie tego? Ale skrzynka pocztowa się łączyła.
Powiedz, że wszystko dla siebie.
Uwaga, robię sobie selfie. Co prawda średnie. <laughs> No bo wiadomo, zrobił mi tylko zdjęcie czoła. No ale da się korzystać, da się zadzwonić do kogokolwiek. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba ten lifehack.
Dobra, Grzesiu, jaki masz lifehack dla nas?
Siemano.
Elo?
Czemu masz moje rękawiczki na sobie?
No bo jest zimno i wiesz, ręce marzną. Ale panowie, czy wam się kiedyś zdarzyło tak, że mieliście rękawiczki na sobie i nie mogliście zamówić na przykład w telefonie butów albo czegokolwiek, zadzwonić gdzieś czy coś?
Czemu w rękawiczkach chcesz zamówić sobie buty na telefonie?
No bo stoję na przystanku, jest zimno, stary, i muszę odblokować, nie?
Ale to nie mogłeś założyć wcześniej butów?
Dobra, inaczej. Stoisz sobie na dworzu, dzwonisz po mamę, żeby po ciebie przyjechała, nie?
No.
Ale masz rękawiczki, a telefon jest dotykowy, a on nie działa na
Albo zamawiasz Ubera.
Hey Siri, call Grzesiek.
dotyk.
Przestań, daj mu pokazać jego lifehacka.
No dobra, dobra.
Ja jestem ciekawy.
No właśnie. I teraz w tym momencie odblokowujemy telefon, uwaga, nosem. Proszę bardzo.
Dobra, jednak nie chciałem widzieć tego lifehacka.
Mój był lepszy, nie?
Tak, trochę tak.
No co ty? I patrz.
Stary, przecież to jest jasne! Każdy to zna!
No właśnie! Jaki on jest praktyczny i przydatny, że każdy tak robi.
A nie można językiem?
Nie.
A weź zobacz.
Można językiem.
Można. Ale to jest obrzydliwe, no bo każdy dotykał to palcem, dotykasz do ucha i tak dalej, nie?
Okej, nie wiem ile temu dać.
Więc...
A można czymś jeszcze innym?
Dobra, daję 2 na 10.
Co? 2 na 10! Ludzie! Przecież każdy z tego korzysta.
Daję 2 na 10.
Ale tylko dlatego, że jesteś moim kolegą, bo inaczej bym nawet 1 na 10 nie dał.
Czas na mojego ostatniego lifehacka i będziemy potrzebować groszku, herbatki, najlepiej zimnej, ale ja mam ciepło, bo ciepła herbatka jest fajna na zimę. Nie, za ciepło. Dobra, ale zaraz, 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 bo ona za chwilę wystygnie, zanim skończymy tego TikToka, tego lifehacka. I więc <laughs> zbieramy na samym początku naszą puszkę z czymkolwiek tak naprawdę. To nie musi być groszek jakby co. Groszek wysypujemy cały i ogólnie rzecz biorąc powinniśmy tą puszkę teraz umyć. Ale mi się nie chce i zrobi za to Grzesio. Grzesiu, możesz umyć moją puszkę?
No dobra.
Teraz jak mamy już naszą puszkę pięknie umytą, najpiękniej na świecie, dlatego że Grzesiu się zna na tym bardzo, bardzo dobrze, to musimy zrobić takie oto dziurki. Ale czemu dziury? Po co psujesz puszkę? Przecież moglibyśmy jej użyć na przykład jako innego kubka czy coś w tym stylu. Otóż słuchajcie, będziemy wrzucać tam tą oto lampkę, świeczkę i będziemy ją podpalać, więc żeby płomień płonął, potrzebuję tlenu, a to jest jedyny sposób na to, żeby tlen się dostał do puszki. Dobra, trzy wystarczą, mam tego dosyć. Dobra, podpalamy naszą świeczkę. Słuchajcie, naszą świeczkę możemy wrzucić już do puszki. Mam nadzieję, że się nie wywróci. O, idealnie, popatrzcie, jak się świeci. I w ten oto sposób, słuchajcie, stworzyliśmy właśnie przenośny oraz w pełni funkcjonalny podgrzewacz do herbaty. Proszę bardzo, herbata cały czas będzie podgrzewana, ja będę mógł zawsze się napić cieplutkiej i chłopaki też w sumie. Ciekawe, jak ocenią tego lifehacka. A, i świeczka jest zapachowa, więc do tego robi fajny świąteczny klimacik. Kupcie jakąś fajną świeczkę.
No, stary, mówię jej stepująca siostro, wyjmij stamtąd rękę.
A co? Ty tak samo? Ja pierdzielę, czy każdy z nas ma stepy...
Co to jest za lifehack?
A, no tak, to jest stary opiekacz taki przenośny, znaczy podgrzewacz dokładniej.
Do czego? Aha.
Podgrzewacz do herbaty, stary.
Będziesz robił fondue?
Tak się składa, że troszkę mi się zimno zrobiła, więc muszę chwilę poczekać.
<laughs> A czy to działa?
Stary, a myślisz, że nie działa?
Nie no, ona jest ciepła w miarę.
Na pewno.
Letnia, letnia można powiedzieć, letnia była.
Stary, to poczekajmy jeszcze chwilę i zobaczycie.
A poza tym ta świeczka już zgasła.
O kurwa, zgasła.
<laughs>
Czekaj, bo za mało dziur zrobiłem, czekaj.
Bo Piotrek zrobił, trzeba było zrobić cztery dziury, a Piotrek zrobił trzy, bo nie chciało mu się już więcej.
Tak.
Zarobisty lifehack.
Jest coraz ciemniej, stary, w środku.
Tak?
Tak, świeczka zgasła prawie.
No gasie.
Uwaga! Świeczka zgasła.
Gasie, zgasła, no.
Tak, już.
Na pewno to dzięki tej świeczce jest ciepła herbata, która gasie w ciągu 5 sekund.
Dobra, ile dajecie?
Minus 5 na 10.
Dobra, ale stary, to było spowodowane tym, że nie zrobiłem więcej dziur, no. To normalnie by działało, żeby nie było.
Nie wiem, stary, no co ty, zapalniczką na pewno się to nie uda. Nie wiem.
Nie no dobra, 4 na 10 daję temu.
Chrustu nazbierać i chrust rozpalić. Ja też daję 4 na 10, no.
Ej, to był ostatni lifehack?
Jezu, jaka gorąca!
Tak, to był ostatni lifehack.
To idziemy skakać na wieżę z trampolin!
Tak.
Woo! Dobra, widzowie, do jutra, siema. To na tyle, na razie.
A pamiętajcie o koszulkach na dole w linku w opisie. Możecie sobie zakupić.